Cześć i czołem, mister Pig z tej strony. Dzisiaj chciałbym wam pokazać gierkę, która się nazywa Slime Rancher. Jest to gra, która już trochę jest na rynku i cieszy się nadal dużą popularnością, z tego co widzę. Też wychodzą ciągle nowe dodatki do tej gierki. Z tego, no, z tego co chwilkę pograłem w nią, bo do, pograłem dopiero stosunkowo niedawno. Slime Rancher jest taką przyjemną, spokojną grą, w której no, nie chcę powiedzieć, że jest mało ambitna, wręcz przeciwnie, sama produkcja jest bardzo ambitna. Niemniej jest to taka gra, która nie wymaga od człowieka dużo i jeżeli mamy dzień, kiedy chcemy sobie po prostu pochillować przy komputerku, przy wieczorku, nie specjalnie chcemy niszczyć i mordować watachy zombie, czy bronić naszego zamku, czy taplać się w krwi naszych wrogów, możemy sobie pohodować małe slajmy na odległej, odległej planecie. No tak, gra polega na tym, że hodujemy te tutaj małe, super urocze stworki, eksplorujemy dużo, łączymy rzeczy ze sobą, no ogólnie zobaczycie. Pogramy jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści minut, tak żebyście mieli takie spojrzenie na to, czym Slime Rancher de facto jest i czy wam się podoba, jeżeli jeszcze o nim nie słyszeliście. Link do Steama będzie pod filmikiem. Gra jest też dostępna na Xbox Game Passie, więc jeżeli ktoś takiego ma, może sobie zagrać w Slime Rancher już teraz. No ale dobra, zaczniemy. Niestety gra nie ma polskiej wersji językowej, co mnie trochę dziwi, bo jest to dość popularny tytuł. No ale dobra, no, czasami tak bywa. Rozpocznijmy, weźmy nazwę gry i będzie mister Pig. Wybierzmy sobie save icon. O, to ja. To ja bardzo często. A zresztą czasami bywam i tym, i tym, i tym. Są jakieś inne? No, <laughs> są. O, to jest tak jak zjesz e, e, takie ostre papryczkę chili i, i, i dopiero doszło do ciebie, że popełniłeś jeden z największych błędów w swoim życiu. E, weźmy wersję Adventure. Szczerze to nie do końca rozumiem, jaka jest różnica między tymi rzeczami. Mm, tutaj, tutaj jest jakiś Adventure. E, a, nie będzie tar slime'ów, a Rush? E, aha, no okej, dobra, no to wiadomo już mniej więcej. Jak Rush, to trzeba po prostu e, wyrobić odpowiednią ilość hajsu. E, no dobra, zaczynajmy. E, nawet nie wiem, kogo ostatecznie wybrałem jako ikonkę zasejwowania. No, to nie ma jakiegoś wielkiego znaczenia.
Tysiąc lat świetlnych od Ziemi na planecie, która się nazywa daleko, daleka, dalekie, dalekie, nie wiem, przestrzeń. Aj, nie doczytałem. No ale dobra, zobaczycie, wrzucicie sobie w Google Translatora, to, to będziecie wiedzieć. Ok, jesteśmy tutaj, mamy nasz pistolet, możemy biegać, A W S D, widać, że jakiś tutorialik jest. Prawym wsysamy rzeczy do naszego pistolecika i do naszego pleca, plecaczka na to wychodzi. Skakać można spacją, można przyspieszać shiftem, tego typu rzeczy. Mm, dobra, to jest nasze mieszkanko. W mieszkanku tak naprawdę niewiele rzeczy będziemy robić, jeżeli ja nawet nie wiem, czy można wejść. No to wychodzi, że można wejść. A, można tutaj sobie czytać maile swoje, można się drzemnąć, jeżeli nie chcemy chodzić w nocy, chociaż nie widzę, żeby była jakaś wielka różnica. Maili nie będę czytał, tutaj będzie dużo takiego flavor tekstu, um, <clears throat> który no, no, dodaje jakiejś takiej imersyjności w grze, ale no, no nie jest jakoś specjalnie ważny dla rozwoju naszej e, historii. Mamy tutaj pierwszego slime'a, to jest taki najbardziej podstawowy slime różowy. O, jak skacze szczęśliwy. No chodź tu, koleżko, chodź tu, chodź. Łop, i cię pożarliśmy. E, wessaliśmy pierwszego naszego slime'a. I teraz tak, mamy naszą zagrodę, mamy jedną gotową zagrodę, przez to możemy sobie przechodzić bez problemu. Niemniej slime nie może. E, rolką możemy tutaj wybierać, co chcemy. Możemy wystrzelić na przykład marchewkę, ale chcemy wystrzelić slime'a i do środka. Ciach! Weźmy sobie jeszcze jednego slime'a. I jeszcze ciach. I te slimy sobie tutaj w tej zagrodzie będą mieszkały. E, możemy też im dać od razu jeść. Slimy jak zjedzą coś, tak, no akurat te slimy, jeżeli się nie mylę, one są wszystkożerne, czyli można dać im i mięsko, i jakieś roślinki. I one wtedy po zjedzeniu takiego jednego jedzonka wypuszczają tak zwane plorty. I plorty są właśnie tymi rzeczami, które... O, może weźmiemy jeszcze ciebie i od razu strzelimy tutaj. Plorty są już naszym gotowym produktem, czyli technicznie sprzedajemy kupę slime'ów. Tak, dokładnie tak i za każdego dostajemy jedenaście złotych. Fajnie, kurde, zebraliśmy dwie kupy, mamy dwadzieścia dwa złote, to w sam raz na kebaba. O, one czasami też zjadają rzeczy, które spotkają w dziczy, e, e, które mm, no wtedy możemy zebrać po prostu, nawet nie ranczują, nie ranczując plorta, czyli nie ranczując slime'a, to jaki już szczęśliwy. One się cieszą, kiedy zjadły. O, mamy, jak najedziemy na niego, jest, że to jest różowy slime i dieta je wszystko. No, taki śmieciożerca, e, typowo, e, może nie z Harry'ego Pottera, ale mm, ja zawsze myślałem, że oni są śmieciożercy, ale tak oni są chyba śmierciożercy. Ogólnie mamy tutaj dużo rzeczy, tutaj są różne plorty, e, które powstają z różnych e, slime'ów.
Potem znajdziemy jakieś inne slimy, to wam pokażę, jak to wygląda. E, Ogólnie na te różowe slimy to nie ma co specjalnie polować, przynajmniej z tego, co ja zauważyłem, one no, nie są specjalnie intratne. Idziemy dalej na eksplora- eksplorację. Jesteśmy w szarej rafie, okej. Tutaj też, jeżeli się nie mylę, to są jakieś informacje, takie, takie flavor teksty. Jak chcecie, to możecie sobie zatrzymać i to przeczytać. E, nie będę tego czytał. Tutaj mamy slime'a. O, mamy dziko rosnące marchewki. Weźmy. Jedzenie dla slime'ów zawsze się przydaje. Są też owoce. Pogofruty. Nie wiem, czym są dokładnie pogofruty. Bo nie, niektóre slimy jedzą na przykład tylko i wyłącznie... A, chyba jed... A, jest zeżar. No ale ja nie wiem, czy ja w sumie chcę jednego plorta mieć ze sobą. Ja idę na większą ekspedycję. O, można zebrać tutaj te pogofruty. Niektóre slimy, jeżeli się nie mylę, jedzą potem tylko i wyłącznie owoce, więc warto sobie uzbierać tych rzeczy ze sobą. O, mamy kurczaczka małego. Może nie będziemy brali małego kurczaczka, jak znajdziemy jakąś dużą kurę, to weźmiemy do naszego trzeciego slotu. A, wzięliśmy. Oj, już zeżar, no. Co za menda. No. Oj, się rzucili na tą marchewę? Wygłodniałe te slajmy. E, no zresztą w sumie czemu nie? Macie. Jacie, miejcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem marchew moja. E, dobrze, no zjedzą sobie te marchewki, poczekamy na to. I jak zje... Wypadł z mojego plecaka. Ale plorty ja chętnie zbiorę. Darmowa kasa, nie? Znaczy może nie darmowa, bo zamiast marchewek... Dobra, nie chcieliście zjeść niewdzięczne slajmy, to nie dostaniecie. Okej, sio. Tutaj jest kolejny plort, tu jest jakiś kurczaczek biedny. Uciekaj, kurko, was zjedzą. Eee, piu, wystrzeliliśmy. No dobra, co tutaj można? Chyba tutaj na dół można zejść? Hmm, coś tu jest? U, tu jest jakaś ten. Jakaś miejscówka inna. Eee, weźmy troszkę jeszcze owoców. Mamy jeszcze do, do, do bicia troszkę miejsca jest. Weźmy jeszcze marcheweczkę jedną. O, mamy już peł, pełnię marchwi. Tutaj są małe kurczaczki. Jak urosną, się zamienią w kurę i zostaną zjedzone. Taki już jest los kurczaka niestety. O, tu można przejść. To jest w tej grze jest bardzo dużo właśnie takich miejsców, gdzie można przejść, poszukać, znaleźć coś. Uuu, to jest duży slime. Ogólnie jest też tak, z tego co, zrozum- z tego, co rozumiem, mamy slimy koteczkowe, one się nazywają jakoś tabby slime i one jedzą miąsko, one jedzą kurczaki. I teraz tak, jak taki tabby slime wypuści plorta, a różowy slime zje tego plorta, to zamienią się w takiego wielkiego largo pinko tabi slime'a. I one, jeżeli się nie mylę, wtedy jedzą wszystko, w tym przypadku, ta hybryda. I jak zje coś, to chyba wypuszcza dwa rodzaje plortów. Nie wiem, tak mi się wydaje. Ja jakoś nie eksperymentowałem z tym za dużo, tylko widziałem je i trochę poczytałem, co tu się dzieje. Um, no nie wiem, czy my chcemy tabi slimy? Mamy, mamy tutaj owoca. Nie mamy kurczaków za to, więc nie będziemy mieli je czym karmić, więc może na razie się wstrzymajmy. Z tymi largo slime'ami jest taki problem, że ich trochę trudniej ogarnąć, bo są wielkie, no i mogą uciec nam na przykład, wyskoczyć. Mogą też, jeżeli się nie mylę, no nie możemy ich łapać tak w większej ilości do naszego, do naszego plecaczka. Pójdźmy może dalej, możemy przyspieszyć, mamy energię tutaj. E, Tutaj wyskoczył mi znienacka. Uuu, mamy niebieskie. Niebieskie są chyba, one są, a, one warzywka jedzą. Kurde, nie, wy nie jedzcie kupy. Nie jedz, o, uratowałem cię przed zjedzeniem kupy i zamienieniem się w wielkiego... A, kurde, ty, dziabnął mnie. Co za menda. Dobra, wziąłem jeszcze jednego. Wam będzie łatwiej zapewnić źródło pożywienia na pewno, dlatego chyba was wezmę sobie jako mój drugi rodzaj slime'ów do karmienia. Co tu się dzieje? A, mapę odkryłem. Okej. O, tu jest jakaś wyspa. Ciekawe, jak tam się dostać. Eee, no dobra, dobra, fajnie. Mamy mapę. Są tutaj pierwsze kurczaki. Kurczaki i ziemniaki. Kurczaki i slajmaki. Tak. To w tym kraju, tu nad Wisłą. Chociaż nie wiem, czy tu jest Wisła. Jest jakaś rzeka. Podejrzewam, że nie Wisła. Mm, dobra, weźmy te plorty darmowe i chyba musimy wrócić już do domu. Tego niestety nie mogę zebrać, bo nie mam miejsca. To takie trochę creepy, nie? Że one jedzą swoje własne plorty i, i, i potem... Uuu, co tu jest? To jest jakiś wielki slime. O, nie ma, nie ma tych. Na to wychodzi, że nie można się zabić skacząc z góry. To, to dobrze wiedzieć. Mm, co ty jesteś? Co tu jest? Jakieś grzyby? To nie chyba. I co, otwierasz papę, papę otwierasz, żeby jeść dostać? Wielki gordo różowy. E, co ty jesz? Znaczy ty jesz wszystko, to ja może... Chyba na to wychodzi, że mam... Cieka... O, on rośnie. Widzicie to? Zeżarł wszystkie dwadzieścia. Co za typ?
Okej, to może jeszcze marchewka. U, się trzęsie, zaraz pęknie pewnie. U, dostał niestrawności. No, jak ja bym się nażarł tyle tego. E, jakiś klucz wziąłem, nie wiem co to robi. Jak ja bym się nażarł tyle... Aj, nie, nie, nie to chciałem. No dobra, trochę kasy nazbierałem chociaż. Ja bym się tyle nażarł, co on, to też podejrzewałem, że, że, żebym pękł. I dostał niestrawności co najmniej. Chociaż po marchewkach to jakoś, nie wiem, może po prostu to, te pogofruty to jakieś cytrusy i dostał nadkwasoty. Nie wiem, nie wiem, tu jakiś... Dostaliśmy... I co ja z tym mogę zrobić? O! Eee... Co jest? Aha. A to jest jakiś bombka. Ja nie wiem, czy ja to chcę. Brzydkie to. E, a tutaj mamy... Co to jest? Uuu! E, buraczek. Będzie można robić jakiś barszcz albo coś. Uuu, tutaj też jestem. Fajnie, fajnie. Co tutaj jest? A, drugi taki. Czemu on jak creep zaczął się obracać w drugą stronę? Dobra, zostawmy te bombki tutaj. Nie wiem, czy je potrzebujemy do czegoś. Podejrzewam, że nie. Jest napisane, że to tylko ornament, więc specjalnie nie bym się nie przejmował. O Jezu, ta maź. Nie skacz ty! Slajmie! Życie slajma wcale nie to jest takie złe. Ty, popełni samobójstwo. Smutny ty. Ja wiem, że może nie, nie pędzą najbardziej... Ten też! Te slajmy są samobójcze. Ty też? Nie, slajmie! Okej, no to wychodzi, że nie chciał żyć w tym bardzo brutalnym świecie dla slajmów. Nie wiem, nigdy nie poznamy natury jego smutku, więc no tylko możemy, tylko możemy mu życzyć, żeby w tym nowym niebie slajmowym było lepiej niż tutaj. Żebyś miał dużo marchewek do jedzenia. Au! Ty dziadzie, ty! O, e, dobra, tego to ja zamordowałem. To, to <laughs> osobiście się przyznaję do zamordowania tego slajma. No dobra, idziemy dalej. Tu są jeszcze jakieś, mamy jeszcze miejsce na z dwa plorty, okej. Okay. Nie wiem po co, co nam ten jeden burak da. Nie wiem, może można je zasadzić albo coś. Uuu, co to są? To jakieś inne są? To są jakieś... Co to jest? Fosf- fosfor slime. On je owoce. I na to wychodzi, że je też plorty, więc... Eee, zamienię się w wielkiego fosfor slime'a, okej. Wracajmy do bazy. Sprzedajmy nasz urobek.
Eee, o, ona ma ruchy, nie? O, ty, patrzcie. Jaki księżyc, to taki hollywoodzki księżyc. No, chcecie uciec, czy co? Macie tutaj trzy, o. Zjedzcie sobie, potem wrócę po wasz urobek. Eee, wam damy tu. Sprzedajmy wszystko. Możemy też patrzeć tutaj na giełdzie plortowej, czy ceny idą w dół, górę, czy ceny idą w dół. A jest jakiś złoty plort. Hmm, ciekawe, skąd się bierze złote plorty. Co to tutaj się dzieje? Eee, a, to taki slimopedia, okej. No dobrze wiedzieć. Jakbyśmy czegoś nie wiedzieli, to można tutaj wybrać. Co jest tutaj? Co tu się dzieje? Nie ma exchange'u. No, to może coś potem będzie można z tego zrobić. Tu mamy kurczoka. Weźmy tego kurczoka. Hen hen. Ha, okej. E, czy możemy coś tu zbudować? A, można zwiększyć mury. Można dać im muzyczkę, żeby nie były takie pobudzone. Można je autofidować. O, to może być fajne. Automatyczne zbieranie plortów. Solar Shield? E... A, bo to są jakieś slajmy, które nie lubią światła. Aha, i to, żeby nie wyskoczyły, czyli można i podwyższyć mury, i jeszcze je zabezpieczyć dachem. Czaję. Okej, ale my musimy chyba zbudować nową zagrodę dla naszych niebieskich slime'ów. No tak, a co możemy jeszcze? Możemy jeszcze ogród, możemy... O, ten! Kurnik. He. Silos. Okej. Eee, coś do spalenia. Można spalić slajma? Uuu. I na wodne slajmy. Okej, no chyba rozumiem, że to jest jakiś wodny slime. Może potem będą takie. No ale dobra, na razie musimy zbudować tutaj miejsce dla naszych... A nie, ja zbudowałem kurnik, o matko. No dobra, to kurczaka chociaż tu rzucimy. Nie wiem, czy on tutaj sam się rozmnoży, pewnie nie. Ty, jeden uciekł. Mamy uciekiniera. Eee... Strzelę stąd? Ciekawe, czy to zadziała tak. Nie. Nie, nie. A stąd? A, patrzcie, można. Jak się trochę człowiek poduczy potem, to może będzie mógł robić takie rzeczy. Dobra, idziemy dalej. No to może teraz mi się uda, jak normalnemu człowiekowi, zbudować zagrodę. Tak, proszę. Mamy zagrodę. Możemy wrzucić nasze niebieskie slajmy tutaj. I one jedzą warzywkę, czyli z marcheweczek będą bardzo zadowolone na pewno. Niam. Tak, tak, jedzcie, trafcie, wypróżniajcie się. Kolczaste kupy dajcie, ja tu sprzedam wszystko. Ciekawe, ile kosztuje jedna, może zarobię sobie.
Nie wiem, czy potem się nie pozbędę tych różowych slime'ów, to jeżeli znajdę jakieś ciekawsze. No bo, no bo mówię, one nie są... No widzicie, jaka jest różnica ceny, jedenaście a dwadzieścia dziewięć, no to, to, to nie była ziemia, to zdecydowana różnica. Więc różowe slimy chyba pójdą w odstawkę. Dobra, pójdziemy dalej. Biegiem, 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 biegnij, biegnij. Biegnij. Nie mamy hajsu, mamy jakiś klucz, który nie wiem do czego jest. Te są jakieś takie nocne, wyglądają jak świetliki, to może one są e, e, niepodatne, raczej podatne na słońce. Hmm. Nie wiem, tak na razie mnie nie stać, żeby je... Um, no i tak nie mam owoców, one jedzą owoce, owoce z tego co widziałem. Tak, te muszki owocówki to są takie. Co jest tu w jaskini? Jak chcecie, to sobie przeczytajcie, zatrzymajcie i przeczytajcie. Ja tego czytać nie będę. E, u, czaszka, ty, to może być, w tej grze może być coś niebezpiecznego? Tak? O kurde, te wyglądają na wkurzone. A! O matko, zagryzą mnie! Uciekaj! Uciekaj! Jezu. To chyba zemścili się za to. U. Mamy klucz, nie? A, jaki uśmiechnięty. Ta gra jest mega słodka. Te, te slajmiki są naprawdę, kto je zaprojektował, miał, dostaje plus sto do zajebistości. No, jesteśmy w jakimś innym miejscu. Mamy to na mapie. O, mapę, to jakieś niezbadane terytoria są. Mm. Mamy trochę więcej niebieskich slime'ów, to te by chyba było warto zebrać. Trochę marchewów też. Jezu, ale się ich wysyp zrobił. Są te nocne slajmy. Weźmy trochę was. O kurde. No, widzę, że tu niebezpiecznie jest. Może wejdę na wyższą... Na wyższą jakąś ziemię tutaj. U, a co to są? A to jest, jest zmutowane. To jest boom largo. Oj, ma taki bumiczny ten i zaraz go zje. Okej. Te to chyba nie jest bezpiecznie trzymać w domu, coś czuję, ale nie widziałem tam jakichś żadnych metod na... U, a co wy? Co to jest? Co to jest jakiś potwór, ty? To są chyba te, co można było wyłączyć yy, w trybie wybierania rozgrywki. Nie wiem. One zjedzą inne slajmy. To są chyba jakieś może tutaj polujące slajmoszcze. Nie wiem, nie chcę mieć z nimi nic do czynienia. Nie wiem, czy ja dobrze idę. Nie, stąd to ja przyszedłem.
Idziemy dalej. Tutaj... Aha, tutaj mogę skoczyć i popływać sobie. Nie, chyba tutaj nie można pływać. Tak te slimy, mam wrażenie, które tam e, wskoczyły i poginęły. Nie, tutaj ja nie chcę iść. E, zostawię was slimy samym sobie niestety. Musimy chyba wrócić na bazę. To nie jest jeszcze na nasze umiejętności. Tu są te wkurzone ważki, czy co to jest? Uciek... Muszę się... Uuu, on wybucha. Sioty! Ja nie mam jak z wami walczyć. Nie wiem, czy potem dostanę jakiś sposób na walkę z nimi, czy coś. No tak, jeszcze na pełnym biegu wbiegłem na kolce. No dobra, na razie wiemy, że nie chcemy z nimi zadzierać. Są wkurzone, nie wiem, czy jedzenia nie dostały, czy co. Eee... A co to tu woda jest? Co ja, co ja z tego robię? Nie wiem, myślałem, że udało mi się nabrać wody. Tutaj też jestem wredota jeden. Dobra, nie chcemy, musimy uciekać. Uciekamy, uciekamy, uciekać, uciekać, uciekać. Chyba w Majesty, nie? Było... Była dobra gierka Majesty. Eee, nie wiem, czy kojarzycie, budowało się jakieś własne królestwo i nie można było dowodzić swoimi ludźmi tak naprawdę i... W sumie, skoro mamy e, kurnik, no to może weźmy trochę kotków. Czy ciebie też mogę wziąć? Dobra, weźmy trochę kotków, zbudujemy wam zagrodę, może będzie mnie stać. Eee, weźmy tego jeszcze jednego. Może wyrzucimy te, te e, e, różowe slime i damy tego, te slime. U, jest wielki slime. Ale on je mięso, a ja nie mam kurczaków, żeby go tyle nakarmić. Nie wiem, co to jest. Aha, jest zamknięte. Nie wiem, czy to się jakoś klucze potem znajduje, czy coś. Tutaj jest kolejny znak śmierci, więc może nie będziemy ryzykować. No nie wiem, wróćmy na bazę. Wróćmy na szybkiego na bazę. Szkoda, że nie ma jakiejś takiej opcji auto, auto wybiegania albo jakichś takich teleportów e, bardziej wygodnych, bo, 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 bo by się przydało. Ja nie wiem, czy ja dobrze idę? Gdzie ja jestem? Tu są te wredoty. Nie! O Jezu, już prawie skoczyłem, myślałem, że zginę. Muzyczka się zmieniła, czyli on jest wredny. On mnie będzie gonił. On je rancherów! Nie! Uciekać, brońcie mnie, slajmy, brońcie! Ja wiem, że w sumie ja jestem waszym e, łowcą niewolników niejako, ja was nie wolę, waszych przyjaciół i braci, ale, ale to wcale nie oznacza, że możecie pozwolić, żeby mnie zjadło to coś wielkiego i okropnego. Um, <laughs> Dobra. A, jesteśmy zmęczeni, dlatego nie możemy biec, się zastanawiam.
No, kawał drogi do tej naszej farmy tutaj. Was mogę wrzucić tu. Ciach, ciach, ciach. Dajmy wam jeszcze trochę marchewków. A może dam wam wszystkie marchewki. Ten jest chyba wygłodniały, bo wygląda na, na, na takiego trochę zmartwionego. O, ci też wyglądają na takich. Szczerze, to ja was wezmę. Ja was sobie was... O. Wystrzelę gdzieś w kosmos. Nie potrzebujemy was. Weźmiemy kurczaka, to na pewno. Ja nie wiem, czy on uciekł tutaj z naszego, z naszego kurnika, bo chyba miałem dwa. Um, I tu może wrzucimy was. O. Tylko żeby nie mamy za bardzo czym was karmić jak na razie. A mogę te plorty zebrać? O, ciach, ciach. Macie z powrotem marcheweczki. No one chyba się nie despawnują, więc... Yy... Kurde, niebezpieczne takie wchodzenie do takiej zagrody. No tak jak wchodzenie do tego, zagrody dla świń, to nie radzę, nie radzę. Moja ciocia straciła palec, ee, bo świnia ugryzła ją. Ogólnie nie fajnie. No dobra, no ale chyba trochę nam czas tutaj się skończył. No to jest Slime Rancher, bardzo przyjemna taka spokojna gierka, gdzie możemy sobie chodzić. Chociaż kurczę, nie spodziewałem się, że zostanę atakowany przez jakieś dziwne slime monstery. Najwyraźniej, najwyraźniej to jest jakieś niebezpieczeństwo na tej farmie. Nie wiem, czy można z nimi potem jakoś walczyć czymś, czy dostaniemy jakiś laserek taki piu, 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 czy będziemy mogli strzelać w nie, burak, w nie burakami, czy coś, żeby ich pokonać albo coś. No ale tak czy siak. No jest to naprawdę przyjemna gierka. Jeżeli wam się podoba, to, to będzie link do Steama pod filmikiem. Jest, tak jak mówiłem, też obecnie na Game Passie, więc możecie sobie ją sami zainstalować i pograć. Wydaje się, że to jest naprawdę taka fajna, przyjemna gierka na spokojne wieczory, kiedy no, nie chcemy się za bardzo stresować tym, co robimy. O, ten już uciekł skubany. No nie wiem, on chciał nam do kurczaka wyjść. No, ja jestem mister Pig, jeżeli wam się filmik podobał, to dajcie lajczersa pod filmikiem, to pomaga przy rozwoju kanału. Eee, I co? Nie wiem, może nas zrobię tego drugi odcinek. Fajnie mi się gra, ale to zobaczę. Eee, do zobaczenia przy następnym wtedy. Eee, pa!